Yo, yo, siema, siema, słuchajcie, kolejny dzień zakładania przewodów do alarmu. Także co? Idziemy. Zabieram mleko do kawy, wyganiam pieska, znaczy odsuwam go od drzwi. No Maksiu, Maksiu, nie możesz iść ze mną, kuleczko. Nie, nie możesz iść ze mną, Maksiu. Od razu włączam kamerę, słuchajcie, kochani, bo widzicie, takie kosze będziemy mieli dwa, jak już mówiłem, w salonie, nie? Także tak to będzie wyglądać. No i weszliśmy tylko po klej, a Magda co kupiła od razu? <laughs> Kalendarz, kurczę.
Kalendarz, bo słuchajcie, mamy kurczę koniec prawie lutego, a ja kalendarzu nowego nie miałam.
I kurtki.
I kurtki, słuchajcie. Aha, no to jest Emil u ciebie na kanale, no to widzisz, że co ja to będę mówić. Słuchajcie, jedną dla siebie, drugą dla Borysa do biegania.
No to co, kurtki se kupiła, no to co mówić?
A dlaczego akurat tutaj wzięłam? Bo słuchajcie, no dobra cena, 30 zł za damską, a za dziecięcą 20. Mówię, dobra, biorę, do biegania będzie.
O, gdzie mamy samochód? Tam, Magda.
Aha, tam. <laughs>
Nawet nie wiemy, gdzie samochód postawiliśmy. No dobra, taka wrzutka. Weszliśmy po klej, a Magda oczywiście...
Oczywiście do mojej listy to będzie dopisane, nie?
No, dopisane. Listy życia. Koszty życia. Ha. Dobra, to taka wrzuteczka, nie?
Bo wieje u nas.
Na tyle. Zobaczcie, jaka Audika. Może jeden dzień, co? Salon Audi mi podstawi taką furę, co? I będę nią śmigał. Kto ma klucze? Ja?
Ja, ale wieje u nas. W nocy burza, ty.
Wieje. Dobra, lecimy dalej na budowę, zakładać kabel alarmowy. No i okazało się, że jeszcze nie możemy jechać na budowę, bo mamy awarię samochodu. Zobaczcie, kochani, wycieraczka nam nie zbiera. Nie wiem, czy to będzie widać, czy nie będzie. Może nie będzie widać. Jest tutaj normalnie smuga na całą szybę, nie zbiera dobrze. Także jedziemy szybko, podjedziemy do lokalnego sprzedawcy motoryzacyjnego i kupimy wycieraczkę, wymienimy i będziemy jechać na budowę, nie? Tak to wygląda. Dobra, słuchajcie, wycieraczki są wymienione, bardzo szybka akcja była tutaj na praktycznie koło Igrzyskowej, jest motoryzacyjny. Zobaczcie, pan tutaj wybrał fajnej firmy, ja już je widziałem na reklamach firmy Wize. Zamontował moment i ja tu zawsze robię jakieś zakupy detaliczne takie, żeby sobie przeserwisować samochód, także zapraszam jakby co tutaj. Dobra, lecę, zapłacę teraz, bo wrzutę zrobiłem se z kamery i to na tyle, kochani. O, właśnie, pokaż jak ściąga, no. Teraz to nie ma problemu, a tamte, słuchajcie, były poobdzierane, już guma odeszła nawet, nie? Także na czas tutaj podjechaliśmy. Dobra, to na tyle tej wrzuteczki. A, jeszcze kasa, kasa, najważniejsze. Bo ja to zawsze bezgotówkowo podchodzę do sklepów. <laughs> A pan tutaj wyszedł. Ale wiecie, on tu od lat ma. Magda, daj pieniądze. Ile tutaj ma?
Nie wiem.
Daj jeszcze tamte, bo to dobrej firmy, to nie wiem ile zapłacę. Taka wrzuta. Dobra, dojechaliśmy na działeczkę, jeszcze wskoczyliśmy po dwie drożdżówki do kawy.
Słuchajcie, zapłaciliśmy za dwie drożdżóweczki 9 zł i to jest z groszka. Jakbyśmy weszli tak naprawdę do innej dobrej jakiejś cukierni, to byśmy zapłacili o wiele więcej, ale to tylko świadczy o tym, że słuchajcie, wartość pieniądza w Polsce nie ma naprawdę <laughs> żadnej wartości. Pieniądz nie ma żadnej wartości, słuchajcie, nie? To taka wrzuta tylko. A zobaczcie, wiecie jak łatwo znaleźć moją ulicę? Zawsze po deszczu najlepiej je szukać, bo jak zobaczycie wielką kałużę na ulicy, to będziecie wiedzieć, że zaraz tutaj już praktycznie dom stoi, nie? <laughs> Najlepiej szukać nas w deszczu. Nigdzie normalnie nie ma takich cyrków, zobaczcie. Nie, wszędzie normalnie, kurczę, ten. Akurat znajomy, siema. Akurat znajomy jechał. A ja tu chciałem pokazać, jak chlapie wodą, dobra. To lecimy, lecimy, słuchajcie, dalej robić. Nie, Magda?
Tak, ja już się przebieram, bo wczoraj miałam kurtkę, ale potem mi się tak ciepło zrobiło.
A ja lubię z Magdą pracować. Powiem wam, że z żoną najlepiej się pracuje na budowach, uwierzcie mi. Dobra, to na tyle tej wrzuty. Dobra, słuchajcie, my tutaj sobie działamy, no ale widzowie nas odwiedzili, także pogadaliśmy sobie. Właśnie Magda już tu ich żegna i wychodzą, odjeżdżają, jadą.
No.
Tutaj są nasi widzowie, o proszę bardzo.
Na razie, cześć.
Jarek z dziećmi.
Fajnie, że przyjechaliście. Powodzonka. No dzięki, no.
Na razie, trzymajcie się.
Pozdrawiamy żonę. No również. No na razie, no hej, pa.
Heja. Także tak to wygląda, słuchajcie, zawsze jak ktoś wpadnie. Akurat oj, kamera się. Akurat z filmu mówili, że się dowiedzieli, że tu jesteśmy, teraz robimy, wpadli nas odwiedzić, pogadaliśmy. Słuchajcie, no ja wam powiem tak, no dużo ludzi właśnie co przyjeżdża, to mieszka za granicą albo gdzieś tam, słuchajcie, właśnie z Polski raczej nie, z Polski raczej nie. Przeważnie ludzie są bardziej otwarci, jak mieszkają, słuchajcie, za granicą. Tak to teraz wygląda. Ale wy emigranci o tym dobrze wiecie, nie? A my właśnie będziemy dalej działać, nie?
O.
Taka wstawka, jak ktoś chce wpaść nas odwiedzić, to nie ma żadnego problemu. Dobra, lecimy dalej.
Tak, szybciutko.
Pani kierownik, zakładamy instalację. Słuchajcie, kable są rozłożone do alarmu. Robiliśmy to w dwójkę 8 godzin. Rozłożyliśmy razem w sumie 120 metrów kabla.
Także tylko wam pokażę, gdzie są czujki. Ktoś, kto zna się na alarmach, może powiedzieć, czy dobrze. No bo czujki, wiadomo, rozstawiliśmy. Zobaczcie, na ten cały salon. Od razu wam wspomnę tylko, że mój znajomy powiedział, że jest kompletnie za dużo czujek, ale ja lubię, kurczę, słuchajcie, mieć naszprycowaną chałupę w elektronice, nie? Także dobra, na ten 36-metrowy salon daliśmy dwie czujki, jedna w tym rogu, druga w tamtym rogu, ponieważ ja tak jakbym podzielę to na połowę i tak jakby będzie łapało te dwa okna i te dwa okna, nie? Czyli tak jakby HS przepołowiony. W korytarzu nie ma czujek, bo nie ma takiej potrzeby, bo łapią już z salonu, bo to jest jedyne wejście z tej strony od tyłu. Chyba że mówimy o górze, ale to wam pokażę. W kuchni daliśmy czujkę też tutaj, żeby, słuchajcie, zasiliło typowo okno, żeby ruch był tutaj w kuchni wypuszczony. Wszędzie tam, gdzie są praktycznie otwory jakieś tam okienne albo drzwiowe, gdzie można wejść. Tutaj, słuchajcie, gdzie są drzwi, wypuściliśmy klawiaturę, monitoring plus czujkę tam w rogu, nie? Żeby łapały drzwi. W garażu, słuchajcie, klawiatura, która ma zrobić, słuchajcie, czasówkę i jedna czujka na samym środku, na wprost drzwi wejściowych, nie? To jest tyle czujek, słuchajcie, lecimy do góry.
A w kuchni było?
W kuchni już mówiłem, tak? Magdalenka zmarzła. Ogrzewania nie włączyliśmy, żeby nam nie huczało, bo pracowaliśmy. O, tak to jest, słuchajcie. Dobra. No w sumie tam nie włączyliśmy, bo myśleliśmy, że to nam szybciej zleci. Tak zawsze coś robiliśmy. Tutaj z tej strony wypuściliśmy, słuchajcie, czujkę tutaj na tego HS-a. Tutaj z tej strony, słuchajcie, u Borysa w pokoju wypuściliśmy czujkę. Tutaj będzie na środku. No i tak samo proporcjonalnie z tego pokoju wypuściliśmy też czujkę na środku. Wszystko pod monitorami, nie? Monitorami ogrzewania podłogowego. Nie wiem, jak to, słuchajcie, będzie wyglądać wszystko, jak już będzie to pomalowane na różne kolory, bo wyświetlaczy tutaj będzie nawalone. Klawiatur i wyświetlaczy do rekuperacji na ścianach w każdym pokoju do ogrzewania podłogowego, z kotłowni. Naprawdę, słuchajcie, Z każdego klimatyzatora naprawdę będzie, nie wiem, czy czasem nie wyjdzie choinka, że my gasimy światła, a tak jakby nie mamy ciemno, bo te klawiatury świecą. A Magda tego nienawidzi.
Ja nie, ja muszę mieć...
Nawet nie pomyśleliśmy w sumie, teraz to dopiero mówię.
No.
No bo zawsze je ciemno, ciemno.
Ja lubię mieć ciemno, bez żadnej lampki, nawet jak telefon nieraz mruga, to ja też nie lubię tego.
No dokładnie, nawet jak Borysa Pady na Xboxie leżą, to musi wstać i je wyłączyć.
No, no.
Także moje kochanie dostanie taką opaskę na oczy, nauszniki, bum, takie słuchawy. No i będzie spać i spać.
A jeszcze tam chyba w komentarzu gdzieś czytałam, żebyśmy do tych kabli wszystkich, co teraz wyprowadzaliśmy, żeby opisać je. Oczywiście wszystkie kable są opisane. To już robiliśmy wczoraj, opisywaliśmy, dzisiaj opisywaliśmy, także wszystko jest zrobione.
Tak, ale powiem wam wczoraj,
Żeby się nie pomyliło.
że mój kumpel przyjechał, rozłożyliśmy w sumie pierwsze kable i wam powiem szczerze, że nie opisaliśmy, bo bym zapomniał i kumpel mówi, ty, ale nie kładź kabli bez opisania. No i naprawdę 120 metrów kabla puściliśmy, to jest, kurczę, ile tych czujek jest?
Nie, my już zapisywaliśmy.
Tak, ale to on nam powiedział pierwszym razem, że nie mamy. No tak jest wszystko, każdy kabel jest opisany, słuchajcie, nie? Od początku, no i gdzie leci do, słuchajcie, głównego zasilania, którego wam nie mogę pokazać, gdzie w tym całym pięknym domu ukryliśmy główne zasilanie, nie? Bo to jest najważniejsza rzecz. Czujki i komputery spowalniania ruchu, czyli czasowe, nie ma żadnego problemu, nie? Oczywiście też dokupimy jeszcze piloty, słuchajcie, nie? Także naprawdę będziemy wam to wszystko monitorować, jaki alarm wybraliśmy, ile to wszystko kosztuje. Już żebyście wiedzieli, za kabel, który zakupiliśmy 100 metrów, kosztuje 160 zł, czyli 320 zł za 200 metrów, a 120 metrów zużyliśmy. No niestety 80 metrów nam zostało, także na pewno komuś go wydamy, nie? Za jakieś symboliczne piwo, jak to się mówi. Tak to wygląda. Tak to wygląda, kochani. My na dzisiaj tej wrzutki już kończymy. Dzień jest późny. Wiecie, codziennie do was ja będę vlogować, nagrywać, co się dzieje, żebyście widzieli po prostu, bo i tak jesteście, wiem, że jesteście ze mną, emigranci, słuchajcie. Polacy też, słuchajcie, no. Co ja bym mógł powiedzieć? No dalej bym się mógł dalej rozwijać o polskiej mentalności i mówić o niezrozumieniu Polaków, którzy nigdy nie wyjechali za granicę, ale po co? No wy to wiecie generalnie. Nie przyjeżdżacie do tej Polski z paru konkretnych powodów, no i wiecie też dlaczego. No ta mentalność tutaj w Polsce, słuchajcie, jest jaka jest, gdzieś ci dobrzy ludzie są pochowani, przychodzą, wychodzą, ale jest, słuchajcie, dalej takie kurcze zaściankowe podejście do życia, rozumiecie, o co chodzi? No wy wiecie, no bo nieważne kto do mnie przyjedzie, to non stop są te same tematy, słuchajcie, rozwijane, nie?
Także, ale kto wie, ten wie, nie? Jak wiecie, o co chodzi, napiszcie w komentarzu, że wiecie i tyle w temacie. Dobra, kochani, to na tyle. Zobaczcie w ogóle, jak tam woda stoi cały czas, nie? Deszcz pada, a tam normalnie jest cały czas ta woda. Nikt nie przyjeżdża, nie wypompowuje. Pieniądze poszły na nową drogę, kanaliza wszędzie była kładziona i nikt za to nie beknie, nie? Polska! Rozliczają nas, a sami siebie nie rozliczają. Dobra, to na tyle. Pozdrawiam. Cześć.